Trzech aniołów, anioł miłości, anioł dobra i anioł pokoju, od początku świata pragnie umieścić w ludzkich sercach swoje dary. Miłość, dobro i pokój. Ale ludzkie serca przez zazdrość, złość, chciwość są zamknięte na wielkie żelazne kłódki. Zobaczył to czwarty anioł, anioł natury, i zdecydował ożywić las i tchnąć w niego życie. I zaszeleściły liście, zaszemrały strumyki, zaśpiewały ptaki. A anioł natury powiedział, że piękno lasu pomoże otworzyć ludzkie serce. Aniołowie zebrali się na leśnej polance, by zaczekać na ludzi. Do lasu przyszedł pierwszy człowiek, ale na próżno śpiewały ptaki, na próżno szemrały strumyki. Człowiek niczego z tych cudów nie dostrzegł. On wyciągnął swój topór, zrąbał drzewo i wrócił z nim do domu. On wyszedł z lasu z takim samym zamkniętym sercem, z jakim i przyszedł. Był to człowiek niszczyciel. Aniołowie, patrząc na to, się rozpłakały. Ich łzy padły na trawę. To była pierwsza rosa, wieczorna rosa. Na świcie do lasu przyszedł drugi człowiek. Ale i on nie dostrzegł promieni słońca przebijających się przez liście drzew, ani blasku słońca na powierzchni strumyków. W pięknym lesie ten człowiek wędrował, patrząc sobie pod nogi w poszukiwaniu suchych gałęzi do pieca. Po uzbieraniu swojej wiązanki chrustu człowiek wrócił z nią do domu. Jego serce również się nie otworzyło. Był to człowiek obojętny. Aniołowie, patrząc na to, jeszcze bardziej się posmutnieli i znowu się rozpłakały. Drugi raz las pokryła rosa, poranna rosa. Wtedy do lasu przyszedł trzeci człowiek. On stanął na brzegu polanki, rozejrzał się dookoła i usłyszał głos lasu. On usłyszał szelest koron drzew, szmer strumyków, piękny śpiew ptaków.
On zobaczył, jak promienie słońca przenikają przez zieleń liści i westchnął. Jak pięknie! Wtedy z serca człowieka spadła ciężka, zardzewiała kłódka. Las zaszumiał jeszcze bardziej. Jeszcze głośniej zaśpiewały ptaki. Promyki słońca zatańczyli na liściach drzew. A człowiek powtórzył. Jak pięknie. Aniołowie podeszli do człowieka i w jego otwarte serce włożyli swój dar. Na ziemi znajdują się trzy rodzaje ludzi. Człowiek niszczyciel, człowiek obojętny i człowiek twórca. Ale i dziś serca wielu ludzi pozostają zamknięte. Dlatego i dziś aniołowie dużo płaczą. Ale jeżeli człowiek się zatrzyma i ujrzy w nieskończone piękno lasu, jego serce się otworzy i aniołowie będą mogli włożyć w nie swoje dary. Miłość, dobro i piękno. Piękny las nas woła, czy usłyszysz, czy zobaczysz ty? Piękny las nas woła, czy usłyszysz, czy zobaczysz ty?